Witam w kolejnym odcinku programu Sportowe Mysłowice, pierwszym w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, a moim gościem, drodzy Państwo, jest Karol Pawlik, dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Mysłowicach. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panu.
Panie dyrektorze, spotykamy się w styczniu, więc myślę, że na początku naszego spotkania warto podsumować ten rok, który już minął, dwa tysiące dwudziesty piąty. E, tak w kilku zdaniach, gdyby Pan mógł ten rok podsumować, e, co było, jeśli chodzi z perspektywy MOSiR-u, najważniejsze, jakie imprezy?
No to nasze takie flagowe, czyli um, rajd rowerowy X C, który jest już e, na stałe praktycznie w harmonogramie największych imprez na Śląsku rowerowych. E, Na pewno bieg Chromika, czyli ta nasza flagowa e, impreza biegowa, która, która co roku odbywa się w październiku. Szereg imprez na pewno też związanych z, z, z młodzieżą, tak? Bo tutaj zarówno młodzieżowe biegi przełajowe, które kontynuujemy od wielu, wielu lat, cały ten blok e, imprez szkolnych, czyli współzawodnictwo e, sportowe e, szkolne, to daje jak gdyby tą największy, największy, e, największą pracę, wykona-, musimy, którą musimy wykonać, jeżeli chodzi o, o, o sport młodzieżowy. Więc myślę, że było tego bardzo dużo, e, coraz więcej i myślę, że będzie jeszcze więcej.
No Chromik to chyba rekord w ogóle frekwencji, z tego co pamiętam.
Tak, z roku na rok niestety, ale niestety, znaczy stety, stety i niestety, niestety dlatego, że mamy ograniczone pewne możliwości organizacyjne ze względu na, na, na koszty, natomiast stety, że jest naprawdę spore zainteresowanie.
To chyba stety, stety.
Z roku na rok staramy się profesjonalizować ten bieg. Doprowadziliśmy do, do licencji jednej i drugiej trasy, więc tutaj nagrody są bardzo ciekawe, więc myślę, że wielu biegaczy i co jest bardzo, co jest bardzo ciekawe, że w tym samym dniu nawet odbywa się bardzo znana impreza biegowa, czyli Perła Paprocan, a pomimo tego mamy praktycznie frekwencję, no musimy niestety odmawiać uczestnikom, których, którzy, którzy niestety nie zdążyli się zapisać ze względu no, na pewne, to co mówiłem, ograniczenia. Więc to są na pewno te takie imprezy, które, które, które są naszymi flagowymi.
A to na pewno. Jeśli chodzi o właśnie o te wydarzenia sportowe, to w których ta frekwencja jest największa? Bieg Chromika, ale jeszcze?
Bieg Chromika na pewno ten wyścig rowerowy X C, on, on również, no i oczywiście wszystkie, wszystkie imprezy dla dzieci, tak, właśnie młodzieżowe biegi przełajowe, które cieszą się bardzo wysoką frekwencją. Praktycznie z roku na rok jest tych dzieci coraz więcej, co jest bardzo optymistyczne. No ale też, jak wiemy, MOSiR pomaga również, współorganizuje wiele imprez towarzyszących, czy miejskich, czy, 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 czy dla rad dzielnic, czy, czy, czy dla innych podmiotów, więc tutaj ta Ilość uczestników jest, jest, jest bardzo wysoka i z roku na rok coraz większa.
Panie dyrektorze, a w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, jeśli chodzi o frekwencję na zajęciach mosirowych, na tych wszystkich imprezach, w porównaniu do dwa tysiące dwudziestego czwartego jest większa ilość uczestników?
Tak, jest progresja i to myślę gdzieś na poziomie około piętnastu gdzieś procent jest wyższa, także widać, że te nasze zajęcia przynoszą efekty i, i z polepszenie jakości tych, tych imprez. Myślę, że, że, że właśnie to jest też przyczyną no, stałego wzrostu frekwencji.
A czy w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, jeśli chodzi o tą infrastrukturę mosirową, coś się wydarzyło z waszej perspektywy, coś bardzo ważnego?
Tak, no na, na pewno głównym e, punktem jest przejęcie z powrotem e, stadionu Unii Kosztowy. To było jak gdyby no duże przedsięwzięcie, bo to też wymagało od nas dosyć sporych zmian organizacyjnych i też finansowych, bo te nakłady są w tym momencie na infrastrukturę o wiele, wiele wyższe. Ale myślę, że jest to, no mamy już w, w tym momencie praktycznie wszystkie stadiony piłkarskie w Mysłowicach w naszej administracji i no i teraz będziemy starali się szukać różnych rozwiązań dotyczących polepszenia tej infrastruktury.
Trzy hale, dwa boiska, to naprawdę jest czym się zajmować.
No jest tego, jest tego sporo, ale, ale myślę, że no, są, jest więcej boisk, bo, bo jest i, i, i boisko Promenada, jest stadion Górnika zero dziewięć, jest Górnik Wesoła, więc, więc tutaj, więc tutaj jest tych, tych obiektów praktycznie w każdej e, części miasta można, można e, no, zauważyć, że, że ten MOSiR działa, istnieje i, i, i działa dla mieszkańców.
Górnik Wesoła też oczywiście, no tak. Mhm. To teraz zamykamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty, przechodzimy do dwa tysiące dwudziestego szóstego. Trzy najważniejsze cele MOSiR-u, jeśli chodzi o ten rok bieżący, który się rozpoczął.
Na pewno poprawa jednak, zrobimy wszystko, aby, aby ten rok poświęcić na poprawę infrastruktury. Są nowe projekty ministralne, jak wiadomo, wymagają one, to są dofinansowania. Niestety, jeżeli chodzi o infrastrukturę, nie ma stu procent dofinansowań, tylko zawsze jest na ogół około pięćdziesiąt procent, więc musimy te pięćdziesiąt procent gdzieś znaleźć. Ale na pewno to pierwszy punkt, czyli, czyli ta poprawa infrastruktury, bo, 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 bo jednak ona z roku na rok się starzeje, a, a uczestników jest, tak jak powiedzieliśmy wcześniej, coraz więcej. Na pewno kontynuacja tych naszych flagowych e, i rozwój tych naszych flagowych projektów, jeżeli chodzi o, o imprezy, o eventy, e, czyli rajd rowerowy X C i, i bieg Chromika. Mamy takie marzenie, aczkolwiek nie wiem, czy ono się spełni w tym, w najbliższym roku, ale, ale kiedyś chcielibyśmy powalczyć o to i znaleźć środki, aby z tych piętnastu kilometrów zrobić dwadzieścia jeden, czyli półmaraton. Jak wiadomo, wiąże się on też z o wiele większą liczbą uczestników i o wiele większymi problemami, chociażby nawet logistycznymi. Jak wiadomo, no, zamknięcie dróg wiąże się z bardzo wysokimi kosztami, jeżeli chodzi o zabezpieczenie trasy, więc tutaj jest jak gdyby taki największy, największy problem. No i, i trzeci punkt, myślę, że wprowadzanie nowych, nowych propozycji, jeżeli chodzi o, o, o projekty. Myślę, że takim teraz, naj, który odbył się już w zeszłym tygodniu, Mysłowicka Liga Orlika, czyli ten projekt dla młodych piłkarzy, też cieszy się, już wiemy, że cieszy, będzie cieszył się naj, bardzo, bardzo wysoką frekwencją i, i dużym zainteresowaniem. Bardzo fajna sprawa i w takie na pewno projekty będziemy chcieli wchodzić.
Jeżeli na chwilkę możemy wrócić jeszcze do infrastruktury, wielu mieszkańców będzie pytać, co z Parkiem Słupna, jakie są plany w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, co się będzie działo.
Tak, w dniu wczorajszym odbyliśmy spotkanie z firmą, która, która będzie wykonywała remont tego obiektu. Panowie przekazali nam informację, że na pewno będą chcieli, na, myślę, że gdzieś na przestrzeni przed wakacji, może ciut przed wakacjami będą chcieli wejść na obiekt już i, i zacząć remont. W jakim on będzie zakresie w tym roku jeszcze dokładnie nie potrafili powiedzieć. Są na, na, teraz na etapie jakby takich planów już końcowych. I myślę, że do nas w najbliższych tygodniach wrócą, na ile Park Słupna będzie zamknięty, bo i będzie też taka prawdopodobnie możliwość, że nie będzie, że ten teren będzie w, jakikolwiek, w jakiś sposób wydzielony i, i, i jednak te będzie można w, w pewnym, w pewnym zakresie korzystać z, z tego terenu, więc na pewno w tym roku rusza już tak na ostro, no i, i mam nadzieję, że, że będzie to naprawdę fajne miejsce dla, dla, dla wszystkich mieszkańców Mysłowic.
Panie dyrektorze, to jeszcze na chwilę wróćmy do kwestii organizacji imprez. Tym razem tak myślę już o hali na Bończyku. Wiadomo, że współorganizujecie wiele imprez, ale też są u was różnego rodzaju wynajmy. Wiemy, że szykujecie też sporo rozrywki związanej właśnie z wynajmami i tak dalej. Jakie są plany na ten bieżący rok?
Tak, to znaczy już zaraz początkiem roku mamy, mamy bardzo fajne wydarzenie, bo trzynastego lutego Kabaret skeczów męczących, czyli czołówka kabaretów w Polsce. Jak wiemy, w Mysłowicach na naszej hali cieszą się one ogromną popularnością, praktycznie sprzedaż jest stuprocentowa na tej imprezy. Jesienią również będziemy zapraszać na, na kabaret. Na dzisiaj już mogę zdradzić, że jest duże prawdopodobieństwo, że będzie to z nowym programem Kabaret Neonówka. Więc to jak gdyby jest z takich imprez pozasportowych, no ale również jesteśmy otwarci, jesteśmy po rozmowach z dużymi federacjami związanymi z, ze sztukami walki, więc istnieje również prawdopodobieństwo, że nasz obiekt będzie, imprezy na, na, z naszego obiektu będą transmitowane, te większe imprezy będą transmitowane w dużych telewizjach, więc jesteśmy w trakcie rozmów. Nie chcę na razie zapeszać, ale jest duża szansa na to, że, że jedna czy dwie imprezy takie w tym roku się pojawią. Wszystkie imprezy mistrzowskie, więc tutaj mistrzostwa w judo i w kickboxingu, więc tutaj mówię, myślę, że ten dwa tysiące dwudziesty szósty rok będzie bardzo obfity w ciekawe imprezy.
Zawodnicy, kluby bardzo sobie chwalą też w Parku Słupno oczywiście boiska do siatkówki plażowej. Coś w tym temacie więcej planujecie w tym roku?
Tak, są również plany na to, aby jesteśmy po rozmowach z, z osobami decyzyjnymi, jeżeli chodzi o siatkówkę plażową. No wiadomo, no, mamy te koszt, mamy te środki nieco, nie, nieco ograniczone, więc, więc na pewno też musimy liczyć siły na zamiary, więc na razie przynajmniej nie ma możliwości, aby zorganizować imprezę rangi mistrzowskiej w sensie międzynarodowej w Mysłowicach, ale na pewno będziemy walczyć o to i będziemy rozmawiać i rozmawialiśmy już na temat mniejszych imprez siatkówki plażowej. Chcemy, aby ten obiekt żył i po to został wiele lat temu stworzony.
A jak wygląda, panie dyrektorze, współpraca z klubami sportowymi, jeśli chodzi o MOSiR?
Znaczy ja myślę, że tutaj nie ma tak naprawdę, mamy te ścieżki już wypracowane w wielu aspektach. Pomagamy również nie tylko, myślę, w kwestiach związanych z naszymi obiektami, ale również pomagamy w organizacji również zajęć na obiektach niezwiązanych tutaj z, z, z naszą administracją. Ale tak jak mówię, ja, dla mnie z prezesami klubów współpraca jest, jest, jest bardzo korzystna i, i myślę, że podczas, podczas rozmów z prezesami pojawiają się nowe wnioski, nowe pomysły, które na pewno będziemy chcieli wspólnie z tymi klubami organizować.
Panie dyrektorze, to teraz na chwilkę zamykamy temat MOSiR-u. Plany są ambitne, życzę, aby się udało je zrealizować. A drodzy Państwo, nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale oczywiście Karol Pawlik, dyrektor MOSiR-u Mysłowice, również jest członkiem zarządu Polskiego Związku Hokeja na Lodzie. No i to teraz jako członka zarządu P Z H L-u zapytam, jak po sukcesie polskich hokeistek jest radość w naszym obozie, jeśli chodzi o, o P Z H L, czy, czy może jakiś niedosyt?
Medal zawsze cieszy, natomiast srebrny medal.
No srebrny to nie jest.
Natomiast myślę, że Chinki to drużyna jednak, która ma no, większy potencjał na dzisiaj, jeżeli chodzi o naszą reprezentację. Aczkolwiek jesteśmy bardzo dumni z dziewczyn, że, że naprawdę pokazały w tych wszystkich meczach, że, że ten rozwój ta, te, te odbywa się w prawidłowy sposób i, i myślę, że z roku na rok, z sezonu na sezon ten, ta, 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 ten nasz wyścig o, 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 o tą czołówkę światową jest, widać i jest, jest duża progresja. No dla nas kluczowym, kluczowym eventem i kluczowym wydarzeniem jest, są Mistrzostwa Świata Seniorów. Udało nam się pozyskać te mistrzostwa. Będą one organizowane w Sosnowcu na przełomie kwietnia i maja. No i tak naprawdę mamy nowego trenera, postanowiliśmy dokonać zmiany selekcjonera reprezentacji Polski i, i myślę, że ta, te zmiany i, i już widać po ostatnich meczach reprezentacji Polski seniorów, gdzie tak naprawdę udało nam się no, wygrać większość meczów w ramach różnych turniejów, to, to, to myślę, że jesteśmy, możemy, możemy myśleć optymistycznie. Zrobimy wszystko, żeby awansować do elity. Ta elita to na pewno jest katapulta do, do dalszych, do pozyskiwania sponsorów, do polepszenia sytuacji naszego, naszego, naszego hokeja.
Popularność hokeja rośnie, to widać dość mocno. Chciałem zapytać, czy widzi pan jeszcze, czego brakuje, żeby ten hokej jeszcze mocniej gdzieś tam zadomowił się w tym naszym sporcie narodowym? No bo mamy piłkę nożną, mamy siatkówkę, mamy piłkę ręczną. Hokej gdzieś tam jest na którymś miejscu, ale jeszcze troszkę brakuje.
Tak, <clears throat> hokej głównie na południu Polski, prawda, bo tutaj jak gdyby była, no tutaj jest najwięcej klubów i tutaj jest najwięcej kibiców. Na pewno kwestia infrastruktury to jest dla nas rzecz kluczowa i nad tym pracujemy z Ministerstwem nie tylko Sportu, żeby dofinansowań na budowę nowych lodowisk było jak najwięcej i to jest dla nas, to jest dla nas priorytet na, na dzisiaj. Fajnie, że ten hokej się pokazuje, mamy doskonałych, doskonałych ambasadorów. Mariusz Czerkawski, który, który prowadził ostatnio galę, w sobotę prowadził galę Mistrzów Sportu w Warszawie. Myślę, że to też jest znamienne, że, że, że człowiek hokeja prowadził, prowadził tak, tak znakomitą imprezę. I myślę, że to tak naprawdę po tych wielu latach trochę takiej stagnacji wychodzimy, będziemy starali się wychodzić na prostą, pokazywać ten hokej. Bardzo ważną sprawą jest kwestia transmisji telewizyjnych. Już teraz dogadaliśmy się z Telewizją Polską na transmisję jednego, jednej, jednego meczu w kolejce w piątej rundzie, czyli tu już tuż przed, przed playoffami na, w stacji T V P Sport Online. Natomiast wiemy o tym, że kilka meczów ćwierćfinałowych, półfinały, półfinałowych i, i, i wszystkie finały będą transmitowane na żywo w głównej stacji T V P Sport, więc jak gdyby tutaj jest, jesteśmy, no chcemy, żeby to, żeby jednak ten hokej pokazywany był w telewizji online, to, to, to daje najwięcej, tak? Tutaj najwięcej jest możliwości, możliwości pozyskiwania nowych, nowych kibiców, no ale tak już powiedziałem wcześniej, infrastruktura na ładne lodowiska, tak jak na przykład w Sosnowcu, gdzie jest zupełnie nowo wybudowany obiekt. Chce się tam przychodzić, jest wszystko nowoczesne, są, są możliwości, aby nie tylko popatrzeć na hokej, ale również przeżyć coś fajnego, show, które, które jest nie tylko sportowe, ale również dla dzieci i coś jest dla, dla, dla kobiet, więc tutaj, jak mówię, jest to cała, cała otoczka jest bardzo, bardzo ważna i na tym staramy się, staramy się skupić.
No, nawet z tego, co wiemy, to są pozyskane prawa przez T V P Sport, jeśli chodzi o mecze N H L. Też coś to oznacza, więc widać, ten jakby popularność hokeja rośnie coraz bardziej.
Tak, no to jest jedna z rzeczy, która też się nam jak gdyby udało um, uzyskać, że, że jednak N H L jest na tej, że jest, jest dostępny dla, dla, dla fanów, a jest ich coraz więcej, wiemy o tym, bo, bo, bo mamy też informację, jaka jest oglądalność meczów w T V P Sport i w, na Polsacie, tam gdzie jest Liga Mistrzów, i rzeczywiście ta progresja jest e, e, znacząca.
I te nieprzespane noce.
I to nie przespane noce.
<laughs> Bardzo dziękuję za spotkanie, a naszym gościem sportowym w Mysłowicach Sportowych, drodzy Państwo, był Karol Pawlik, dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Mysłowicach, a także członek zarządu Polskiego Związku Hokeja na Lodzie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję, do zobaczenia.